Okej, znajdujemy się na wiecznym płaskowyżu. To tak rozwiążemy tą zagadkę. Teraz tu w tej krypcie wyciągamy dwa dolne i dwa górne.
I po wszystkim.
I mamy przejście. O ja, tu mamy stym.
Kolejna pozostałość po kolejnym podróżniku, który się zagubił i odnalazł na drodze do rozstajów. Z tego powodu oddajemy cześć ich wytrwałości i uwieczniamy ich głos.
Każdy dzwonek oznacza osobę, która zmarła podczas pielgrzymki. Stymów nigdy za wiele.
Na pewno mamy już 7.